Dobry wieczór Państwu, czas na 127. wydanie Dezinformacji. Przypominam, że jest to jedyny program w Polsce, który rzetelnie dezinformuje. W każdym kłamstwie jest ziarnko prawdy. Także zapraszam. Zosiu, nie zimno ci tak w samych majtkach? Zaczynamy od szokującej sprawy dotyczącej polskiego autobusu, który miał przewieźć uczniów szkoły podstawowej na Śląsku do zoo. Podejrzani rodzice wezwali na miejsce straż miejską, by ta dokonała przeglądu technicznego. A tam bubel! Więcej opowie nasz reporter, który jest już na miejscu.
Znajdujemy się w małej miejscowości Pyskowice w powiecie gliwickim. To właśnie tutaj, Marku, tak jak wspomniałeś, przegląd techniczny autokaru, który miał wieźć dzieci, wykrył niemałego bubla. Po 20 minutach kontroli mechanicy jednogłośnie stwierdzili, że autokar, który miał przewieźć dzieci, nie posiadał kół. Wszystkich czterech kół. W bagażniku znaleziono tarcze malowane akwarelami przedstawiające różne krajobrazy, które kierowca zamierzał przesuwać obok szyb, gdzie siedziały dzieci celem wywołania iluzji jazdy. Sprawą zajmuje się już policja.
YouTuberzy to gwiazdy wirtualnej przestrzeni, które podbiły serca milionów internautów z Polski. Zobaczmy, kim są wybrańcy ludu i idole tak zwanej gimbazy, czyli przyszłości Polski. Materiał przygotował dla nas Zygmunt.
A dzisiaj sylwetki KW Mordęga, znany z tego, że kopiuje pomysły zagranicznych youtuberów, oraz Remek Psiarski, autor serii Automaty, który czyta Wikipedię ładnie uczesany.
A, skąd ksywka? KW, kopiuj wklej. No wiadomo, nie? Na razie czekam, aż za granicą ktoś wyprodukuje coś dobrego. Co to jest? Na razie wszystkie pomysły są zbyt słabe, żeby wdrożyć je w Polsce. Żeby nagrać jednominutowy film z komórki, muszę mieć 100-procentową pewność, że internauci to łykną. Wolę poczekać, niż kopiować co popadnie. Jeszcze ktoś pomyśli, że zgapiam od innych.
Już od ponad miesiąca starałem się znaleźć hasło w Wikipedii, które mógłbym przeczytać na wizji. Myślałem o defenestracji albo o stolcu, ale nie o tym, o którym pan myśli. Chodziło mi o wieś położoną <laughs> w województwie dolnośląskim, w powiecie ząbkowickim, gmina Ząbkowice Śląskie.
Do naszych internetowych gwiazd jeszcze wrócimy. A teraz przenosimy się na chwilę do Sejmu. Podczas obrad Komisji Śledczej badającej poprawną kolejność alfabetu poseł partii Twoje Ruchanie dokonał niezwykłego coming outu. Sprawę opisuje dla nas Lucjusz, który jest już w Sejmie.
Poseł wspomnianej przez ciebie partii, Marku, pan Robert Biedronka, przyznał się do długo skrywanego sekretu. Okazał się być on człowiekiem krabem, hybrydą między człowiekiem a krabem, jak sama nazwa wskazuje. Poseł przyznał się, że rodzina od dawna wiedziała o jego sekrecie. On sam jednak bał się reakcji kolegów z partii, którzy są znani z generalnej niechęci do skorupiaków. Biedronka dokonał swoistego coming outu na serwisie Twitter, gdzie zamieścił nie tylko szokujące wiadomości, ale i zestaw zdjęć, na których widać go bez makijażu i specjalnych rękawiczek imitujących ludzkie dłonie.
Widzicie Państwo, jedni politycy nas ograbiają, a inni okrabiają. <laughs> Jak mawia przysłowie, jeśli masz miękkie serce, to musisz mieć twardą skorupę. <laughs> Jak co wydanie dezinformacji, przenosimy się do naszego specjalnego reportera w przyszłości, który zrelacjonuje dla Państwa sytuację w Polsce za 200 lat. Fascynujące wieści dla wszystkich zwolenników prezesa Kończyńskiego. Pan Jaromir otrzymał od prezydenta symboliczny medal za najdłużej panującego szefa partii. Bowiem w tym roku mija już 190. rocznica sprawowania urzędu prezesa partii. Kończyński niestety nie był chętny do komentowania. Wydał z siebie jedynie kilka dźwięków oraz splunął mi na twarz smarem, a jego asystent, klon Adam Fochman, kazał nam znikać, inaczej naśle na nas szwadron moherowych Jedi. Przypomnijmy, że prezes połączył swoje ciało z maszyną ponad 180 lat temu, zaraz po przegranej z ówczesną premier Elą Grzebacz. Obiecał wtedy, i tu cytuję, słońce nigdy nie zajdzie nad czwartą RP, choć dziś tak naprawdę nikt nie wie, o co mu chodziło. Cóż, niektóre rzeczy się nie zmieniają, przynajmniej stwierdzenie wyciągnąć komuś wtyczkę nabiera nowego, zabawniejszego sensu. Przechodzimy do sportu. Sukces naszej reprezentacji. Po serii porażek polska drużyna w końcu wygrała z Republiką Atlantydy oraz Afganistanem kolejno 1-0 oraz 6-5. Po meczu jednak wybuchł skandal, który skompromitował sędziego.
Przykra sprawa dla Janusza M., sędziego, który sprawował pieczę nad meczem. Po przeanalizowaniu nagrań okazało się, że obydwie drużyny, które rozgrywały mecze z zawodnikami polskiej reprezentacji, były sfabrykowane, a dokładniej ich piłkarze. Na tym zdjęciu wyraźnie widać, że wszyscy piłkarze drużyny Afganistanu są wykonani ze słomy, co tym samym czyni ich kukłami. U sędziego zdiagnozowano wadę wzroku sięgającą minus 28 dioptrii, co mogło mieć wpływ na ocenę meczu. Na tym zdjęciu natomiast widzimy, jak jedna z kukieł strzela symboliczną bramkę naszej drużynie. To jednak nie zapewniło im wygranej. Wciąż czekamy na oficjalną decyzję PZPN, co zrobić z pozostawionymi na murawie kukłami.
Można by rzec, że przeciwnicy naszej wspaniałej reprezentacji mieli do wygranej co najmniej słomiany zapał. <laughs> Na koniec szybko pogoda.
Dzień dobry państwo, zimno w chuj! Czasem pada, a czasem nie! Wracamy do ciebie, Marku!
Dziękujemy, Michale. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie Dezinformacji o stałej porze. Patrzę i tak sobie myślę, jakie ty masz ładne kolana. Czym smarujesz, że nie masz siniaków od klękania? Ej, mała, spokojnie, to jest studio.